Wszystkim, z tej strony Elf T V, a oglądam sobie tutaj seedy. Jaki mógłby tutaj być? Taki jakiś Epic Jungle to na pewno nie, bo chciałbym tak sobie wioskę tam stworzyć. Hmm. Tutaj bagno. Hmm, net. Nie, bagno nie. Messa, o. Na tym messie to ja nawet robiłem już świat. Chociaż może to była inna messa. Bo ja sobie na net kiedyś wchodziłem i zupełnie inny świat. Gdzieś to ziarno będę miał nawet. Pokaż współrzędne. Czy chcemy mody? Może tylko jeden. Nie wiem, coś tam można byłoby dać. Nie, raczej modów to nie chcemy. Ruby Edition. Dobra, nie, nie chcemy. Nie wiem, czy to jest ten sam świat, na którym był Kingland? Czy to jest ten sam? Tak sobie myślę, czy to jest ten sam świat? Elfo, elfowice usunąłem. Może by się trochę znudził. To, to była taka seria, wiecie, na wakacje. Wakacje już się powoli kończą. O! Taki seed. Nie, to w ogóle nie przypomina tamtego świata. Jak się zmieniają te seedy, patrzcie. Hmm. Jak się one zmieniają. No dobra. Hmm. Ale tam są jakieś drzewa, już je widzę. Tutaj są fajne surowce, widzę nawet. Nawet fajne surowce, patrzcie, jakieś miedź. O! Rafa kolaro, koralowa.
Patrzcie, no. Wezmę sobie stąd może i skrzydła. Nogi. Utopcy mnie gonią. Utopce, nie gońcie. Ja mam dobre zamiary. Nie chcę się z wami bić. Chociaż one chyba ze mną chcą się bić. Jakie drewno by tutaj sobie zabrać? Brzozowe czy może dębowe? Może brzozowe, o. Dębowe jest takie. Patrzcie, dżungla! A na Kinglandzie też była dżungla. Patrzcie, jakie ładne widoczki. No, tam będzie gdzieś wioska nasza. Też dżungla była na Kinglandzie, więc to jest... Ale ten seed jest dużo, dużo inny. Bardzo się zmienił. Bardzo. Te seedy się tak zmieniają właśnie. Nie wiem, na jakiej wersji było, chyba jeden osiemnaście. Tak, jeden osiemnaście chyba na wersji był Kingland. A może i nie? Albo na jeden osiemnaście, albo jeden... Tak. jeden... Nie! Czekajcie. jeden osiemnaście, nie! jeden szesnaście to musiało być. Pamiętam, że Nether już był. Tak. Na Kinglandzie, taka ciekawostka, już tam nie ma tego świata. Ale ja tam jakby sobie ćwiczyłem mm, nagrywanie filmów. Ja mam mnóstwo filmów z tamtego świata, ale w ogóle ich nie wrzucałem nigdzie na YouTube'a. Ja sobie tam ćwiczyłem filmy. Nie wiem, ich jest mnóstwo. Nie wiem, ile ich jest. Nie wiem, czy to jest około setki może. Chyba nie, no, chyba sto ich nie ma. Albo nawet, chociaż może są. Dużo. Dużo, mnóstwo. O, żelazo sobie już weźmiemy. Zaczynamy już tak.
Zaczynamy już. Dobrze, bo już mamy żelazo. Ja bym sobie zrobił żelazny piec. Znaczy nie, nie, nie żelazny piec, kamienny piec. Ale przepalił sobie bym żelazo. Przepalę sobie tutaj te żelazo. A, owieczka. Poczekamy aż... Oj, ciężka. No dobra. Zrobię te nożyce jednak. Zrobię sobie nożyce. Zamiast... Mm, na Kinglandzie też tak robiłem, że nie, nie zabijałem owieczki. Nie chciałem tego robić, żeby jej nie zabijać. Ja nie lubię zabijać zwierzątek w Minecrafcie. Wiem, że to jest tylko gra, ale jednak... Jednak nie lubię tego. Patrzcie, jak dobrze nam idzie. No idzie nam bardzo dobrze. Dobra. Mamy łóżeczko. To sobie tutaj zniszczę. Tutaj sobie węgiel wykopię. I dajcie łapkę w górę, bo to jest bardzo ważne. Bardzo mi pomożecie w no, rozbudowywaniu kanału. Że bardzo, to, to bardzo pomaga te łapki. Zasięgi wtedy jakby to daje. I dajcie subika z dzwoneczkiem, bo chciałbym mieć pięćset. Jeszcze no bardzo mało zostało. Bardzo. O, kolejna owieczka. Sobie ją ostrzygę. Ojej. O, mięsko. Jakaś tutaj owieczka musiała niestety. No wiecie, o! Odrosła jej wełna. Sobie wezmę. O! Patrzcie. Magma, ja sobie ją wezmę.
Aha, mam magmę. Mam magmę już. Nie wiem, czy to jest ten sam seed. Musiałbym szczerze sprawdzić. No i właśnie, złoto tu jest. A ja bym je chętnie wykopał. Przepalę sobie to jedzenie. Mam węgiel, to mogę. Niestety nie mam już... No złota nie wykopię. Ale nie ma gdzieś tu jeszcze żelaza. Chociaż trochę. Miedź jest. No dobra, no trudno. Biorę to, co jest. Czyli miedź. Miedź i węgiel. Z żelazem krucho. Z żelazem jest trochę krucho. Szkoda, że nie mogę sobie zrobić tego żelaznego kilofa, to bym wtedy to złoto wykopał. Ale no niestety. No musiałem, żeby sobie zrobić nożyce. Węgiel bierzemy. O, jeszcze tu jest. Kopu, kopu, kopu. Noc się już widzę robi. No ale my mamy przecież łóżeczko. Nie, wyrzuciłem żelaza. Żelazo to teraz jest najcenniejsza rzecz, jaką mamy. Na Kinglandzie to byliśmy bogaci, pamiętam. Tutaj pewno też się tak wzbogacimy. No tak. Przynajmniej tak planuję. Mhm.
O, patrzcie, tam są chyba arbuzy. Czy dobrze? Chociaż coś tam jest takiego zielonego. Tam. Takiego jaśniejszego niż liście. Biegniemy tam. Minecraft. Zabijanie czasu. O, jakieś osiągnięcie zdobyłem. Nie wiem, jakieś osiągnięcie zdobyłem. Fajnie. Nie cheatowałem na tym świecie. Tak, to są arbuzy. Nie cheatowałem jeszcze na tym świecie, na szczęście. No, więc zdobyłem osiągnięcie. Tutaj nie planuję na razie cheatować. Wiecie, no czasami... No może potem, <laughs> nie wiem, no. A w ogóle wiecie, co mogliby wprowadzić? Na przykład? Yy, że na przykład jest jakiś sklep, na przykład, że można, yy, że na przykład nie ma, mm, że na przykład Minecraft wtedy mógłby być, myślę, bezpłatny, że na przykład, żeby zdobyć jakieś monety, można byłoby oglądać reklamę i wtedy i, albo i kupować za te monety różne przedmioty tutaj, albo i na przykład sprzedawać, że na przykład teraz nie chcę tej magmy, bo w sumie nie potrzebuję jej, to gdzieś ją sprzedam. A tak to patrzcie, ona mi tu wadzi. To byłoby fajne. Może zrobimy taki w sumie taki sklep. Że będą, że zrobimy tutaj jakieś takie monety, w sumie nie wiem, no zobaczymy. No tylko, że wtedy musiałbym już użyć do takiego sklepu. No chyba, że sam bym dawał te wszystkie rzeczy, no ale co, kupowałbym od siebie sam? No chyba, no nie. To by... No nie wiem. Piszcie, czy chcecie taki sklep. Tutaj oczywiście na moim świecie. Że na przykład zrobiłbym jakieś takie monety i na przykład w sumie to byłoby fajne. Na przykład ta magma w sumie mi zabrałem ją, ale ona mi nie jest aż tak potrzebna. To bym sobie wziął i sprzedał. I kupiłbym sobie coś potrzebnego. Na przykład żelaza.
Tutaj mamy takie ptaczki. O, tam jest jeszcze taka... No tutaj ktoś chyba kopał, ja tego, na pewno, ja tego nie kopałem. Tutaj jeszcze jest taka kamienna pustynia. Patrzcie, jaka wielka. Ej, idziemy tam? O nie! Patyki mi spadły. Można tam iść. Tylko wiecie, co tam jest w takich jaskiniach. Potwory. Hmm. A jeżeli zginiemy, stracimy to, co mam. Tam nie idziemy w tą stronę. No kolejne złoto, patrzcie, no ja tego wszystkiego nie mogę wykopać. Ty. O, żelazo! Słyszę także szkieleta. Gdzie, gdzie on jest? Tam! Widzę go! O nie! Co tu jest? Nogi! Nie, wszystko straciłem. Gdzie jest ta jaskinia? Ale patrzcie, tam jest jakiś... To było w drugą stronę. Tam jest jakiś spawner. Nie byłem przygotowany w ogóle. Nie miałem zresztą żadnego miecza, nic takiego. Do walki za bardzo. Więc raczej pójdziemy tam, żeby odzyskać te wszystkie przedmioty. I one tam są. O, o. Nie ma ich! Zniszczę to. Albo nie. To będzie ekspiarka. O, ile żelaza. Zbroja. To, to. Patrzcie, nie respi się nic. Dziwne. Zbroja dla konia diamentowa to... Patrzcie, w ogóle nic się nie respi. Ale dobra, my na tym korzystamy.
Haha. Tutaj, ja wiem, czemu nic się nie respi. Nie zabrałem żelaza. No i dobra. Wiem, bo, bo pochodnia tu jest. Tutaj jeszcze kiedyś wrócimy jakby co i to będzie taka nasza ekspiarka. Niezniszczalność to słaba akurat książka. To będzie nasza tutaj ekspiarka. Kiedyś tu wrócimy. I ja to... Patrzcie, tutaj jest dioryt akurat. Ale dobra, tam nic nie ma. Myślałem, że to może jest jakiś znak. W sumie, wiecie co można byłoby teraz sobie myślę zrobić? Tylko że to, jeżeli by włożyć chyba do tego jajko jakiegoś innego moba, to by to znaczyło respić innego moba. Takiego, jakiego my byśmy chcieli. No, to byłoby niezłe. Tylko że pytanie... Tylko że trzeba byłoby mieć jajko innego moba, a żeby mieć jajko innego moba, no ono się nie pojawia na przetrwaniu. To trzeba mieć kreatywny. Ale wiecie, może zrobimy taki sklepik, gdzie będzie można zakupić takie jajko. Patrzcie, to byłoby ciekawe. Jakiegoś innego moba tu respić. Na przykład, nie wiem jakiego. No zombie akurat nie, na pewno. Chociaż szkielet to jest w sumie dobry mob. Znaczy wiecie, dobry. Nie! To fajne rzeczy mogą ze szkieleta wylecieć. Ze szkieleta mogą wylecieć nawet fajne rzeczy. Ze szkieleta fajne rzeczy nawet mogą wylecieć. Tu są jeszcze jakieś moby. O, patrzcie jaka... Dobra, ja już lecę, wiecie. Zombiaki, szkieletki, ja już lecę. Nie! Panie Kliperze, sio stąd. Proszę stąd iść.
Przecież wiecie co, gdyby teraz sobie myślę, zombie to jest nawet łatwy do pokonania. Jeżeli może da nam tą zbroję. To jest jakaś zaklęta. O. No, słabe. Niezniszczalność. Dobra, ja już lecę. Kliperki, zombiaczki, pa. Tutaj wam zrobię takie coś, żebyście nie przeszli. Ha, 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 i co? Nie ma łóżeczka? A, zrobię sobie nowe. Nie no, ale gdzie jest crafting table? Tam zostawiłem w kopalni. Gdzie jest tamto miejsce? O nie, widzicie to? No, chyba tam będzie jakiś crafting. Albo to łóżeczko. Wykopię, o. Drewno zrobię. O nie, patrzcie, mam mało baterii. Mam mało baterii. Niedobrze. dwadzieścia procent, to już będę musiał kończyć ten odcinek. A jeszcze jedno bym musiał. Ale zobaczcie, tam będzie w sumie farma. Ale w sumie tak sobie myślę, że to nie jest, że ten szkielet tam to w sumie nie jest zły mob. Bo patrzcie, daje kości, exp. Można się nieźle obłowić. Nie! Sio! Nie no. O, tu jest łóżko. Tylko że straciłem te wszystkie rzeczy. No nie! Teraz ich szukać.
O, złoto. Dobra, to jest ten miecz. Tylko, że ja bym chciał te rzeczy w sumie. Nie, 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 odejdźcie ode mnie. Gdzie to jest? No nie, straciłem wszystko. A dobra, tam to jest. Dobra, no to ja to wezmę i już będę kończył. Ten odcinek zombie tutaj chodzi zły. Łapką go pokonamy. No, nic zombie. No, dobra. To sobie ubiorę. Albo wiecie, co byłoby nawet dobrym pomysłem? Gdyby na przykład, że te rzeczy można byłoby kupować za poziom. No. Bo w sumie poziom jest taką rzeczą trochę bezużyteczną. Znaczy, ten zaklęć się przydaje. Dobra, no to co, ja już kończę ten odcinek, to